Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy: Bosak pod ostrzałem. Elektorat wściekły po jego słowach. Lewica zmienia zdanie dla stołka czarzastego. Tusk kontra Ziobro. Nowe oskarżenia o Pegasusa i rodzinę. Prokuratura prostuje. Córka Tuska nie była podsłuchiwana. Pegasus w ogniu. Kierwiński atakuje. Wąsik kontruje. Platforma Obywatelska znika. Zembaczyński ujawnia nową nazwę. Szok w sondażu. Partia Brauna rośnie. PSL i Polska 2050 pod kreską. Wąsik ostro. Siemoniak dostał po łbie od Tuska i zmienił narrację. Krótszy tydzień pracy w Polsce. Pilotaż rusza z ponad 5000 pracowników. Alarm w Portugalii. Groźne komary w nowym regionie. Strzelanina w Erdyn. Żołnierze pomylili policję z ćwiczeniem. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Bosak pod ostrzałem. Własny elektorat wściekły po jego słowach. Krzysztof Bosak znalazł się w ogniu krytyki po swojej wypowiedzi dotyczącej Niemców i sprawy Ukraińca podejrzanego o wysadzenie Nord Stream. Lider Ruchu Narodowego skrytykował niemieckie partie AfD i BSW za ataki na Polskę po tym, jak nasz kraj nie wydał Berlinowi Wołodymyra Żurawlewa. Wystarczyło kilka słów, by wywołać burzę i to nie tylko wśród niemieckich polityków, ale także wśród własnych zwolenników. Bosak stwierdził, że choć te partie przedstawiają się jako nowa siła w niemieckiej polityce, to w rzeczywistości powielają błędy przeszłości, nawiązując do iluzji i polityki dawnych kanclerzy, takich jak Gerhard Schröder czy Angela Merkel. Jego zdaniem paradoksem jest to, że robią to w momencie, gdy główny nurt niemieckiej sceny politycznej odcina się od gazowych sojuszy z Rosją. Bosak przekonywał, że obwinianie Polski czy Ukrainy za błędy niemieckich elit niczego nie zmieni. Przypomniał też, że to właśnie Polacy ostrzegali Europę przed zależnością energetyczną od Moskwy. Dobrze, że dziś coraz częściej słychać od Niemców słowa „Polacy mieli rację”, podkreślił. Mimo spokojnego tonu wypowiedzi, w komentarzach pod jego postem wybuchła prawdziwa fala hejtu. Część internautów zarzuca mu zdradę i odwrócenie się od własnych poglądów. Nie brakowało ostrych komentarzy w stylu Konfederacja czy PiS jeden pies albo i tak oto powstał pisior. Choć Bosak nie odniósł się do krytyki, reakcje pokazują, jak bardzo napięta stała się sytuacja w środowisku jego zwolenników. Wystarczyło jedno zdanie, by wzniecić konflikt i podzielić sympatyków, którzy dotąd mówili jednym głosem. Skandal! Lewica nagle zmienia zdanie. Wszystko dla stołka czarzastego. Jeszcze niedawno Lewica grzmiała, że zniesienie zasady dwóch kadencji w samorządach to powrót do starych układów. Dziś jednak zmienia front i zapowiada poparcie projektu, który właśnie te układy może utrwalić. Co się stało? W tle ma być walka o wpływy i stanowiska, a konkretnie o fotel marszałka Sejmu dla Włodzimierza Czarzastego.
Przypomnijmy, dwukadencyjność wójtów, burmistrzów i prezydentów miast wprowadziło Prawo i Sprawiedliwość w roku 2018, by ograniczyć władzę lokalnych baronów, którzy niekiedy rządzili od dziesięcioleci. Zasada miała przeciąć lokalne układy i dać szansę nowym ludziom. Teraz Polskie Stronnictwo Ludowe chce to zmienić, proponując ustawę Sami Swoi, która przywraca możliwość rządzenia bez ograniczeń. Dla PSL to kluczowa sprawa, wielu ich działaczy od lat siedzi w samorządowych fotelach i nie chce ich oddać. Problem w tym, że bez poparcia lewicy ten plan mógłby upaść. I właśnie tu do gry wchodzi Czarzasty. Szef lewicy, który stara się o stanowisko marszałka Sejmu po Szymonie Hołowni, niespodziewanie chwali projekt PSL i zapowiada, że jego ugrupowanie go poprze. Jeszcze rok temu jego koleżanka Anna Maria Żukowska mówiła, że zniesienie limitu kadencji betonuje system. Teraz milczy, choć internauci przypominają jej te słowa. Historyk profesor Stanisław Żerko pyta ironicznie, jak tam handelek? A Żukowska odpowiada z Waszyngtonu, że wróci i zajmie się tą inbą. Wygląda więc na to, że polityczny układ w samorządach może stać się częścią większej gry o władzę w Sejmie. Pożyjemy, zobaczymy. Tusk kontra Ziobro. Nowe oskarżenia o Pegasusa i rodzinne powiązania. Donald Tusk znów rozpalił polityczną burzę. We wpisie na platformie X stwierdził, że jego żona i córka miały być podsłuchiwane przy pomocy systemu Pegasus. Podpalaczu z Żoliborza, podsłuchiwałeś moją rodzinę. Napisał premier, wywołując lawinę komentarzy. Prawnik Bartosz Lewandowski wyjaśnił jednak, że sprawa może wyglądać zupełnie inaczej. Jak tłumaczy, przyznanie statusu pokrzywdzonej Katarzynie Tusk mogło wynikać jedynie z faktu, że jej rozmowy zostały skopiowane w ramach działań wobec innej osoby objętej kontrolą sądową. Oznacza to, że prokuratura traktuje jako pokrzywdzonych również tych, którzy kontaktowali się z osobami objętymi podsłuchem. Zdaniem mecenasa wpis Tuska miał raczej wymiar polityczny i wizerunkowy niż prawny. Na słowa premiera błyskawicznie zareagował Zbigniew Ziobro. Były minister sprawiedliwości stwierdził, że Tusk znowu ordynarnie kłamie i zapewnił, że nikt nie podsłuchiwał jego rodziny. W ostrym komentarzu dodał jednak, że to sam Tusk miał wciągać żonę i córkę w kontakty z aferzystą Giertychem, którego służby monitorowały za pomocą Pegasusa. Według Ziobry premier próbuje manipulować opinią publiczną, by zrobić z wyborców naiwnych widzów politycznego teatru. Były minister podkreślił też, że system Pegasus był skutecznym narzędziem w walce z przestępczością, pomagając rozbijać grupy mafijne i zapobiegać zamachom, a podobne technologie wykorzystują m.in. Francja, Hiszpania i Holandia. Cała sprawa nabiera więc podwójnego znaczenia. Z jednej strony to spór o granice inwigilacji, a z drugiej kolejny etap osobistej wojny między Tuskiem a Ziobrą. Prokuratura prostuje. Brak dowodów na podsłuch córki premiera. Po głośnych słowach Donalda Tuska o rzekomym podsłuchiwaniu jego żony i córki przez system Pegasus, głos zabrała Prokuratura Krajowa. Rzecznik instytucji, prokurator Przemysław Nowak, stanowczo zaprzeczył, jakoby wobec Katarzyny Tusk-Cudnej stosowano to oprogramowanie. Jak wyjaśnił, z dotychczas zgromadzonego materiału dowodowego nie wynika, aby bezpośrednio wobec Katarzyny Tusk-Cudnej stosowano system Pegasus.
Tym samym prokuratura zdementowała informacje, które wcześniej pojawiły się w mediach, sugerujące, że córka premiera miała być ofiarą inwigilacji. W rzeczywistości sprawa dotyczy innego wątku – przesłuchania Katarzyny Tusk-Cudnej w charakterze świadka w śledztwie prowadzonym przez zespół śledczy nr 3 Prokuratury Krajowej. Postępowanie dotyczy podejrzenia bezprawnego kopiowania materiałów objętych tajemnicą adwokacką, które miały związek z adwokatem i posłem Romanem Giertychem. Prokurator Nowak podkreślił, że w toku postępowania córka premiera została uznana za pokrzywdzoną, ponieważ mogło dojść do naruszenia jej prawa do poufności kontaktów z pełnomocnikiem. To właśnie ten fakt, a nie rzekomy podsłuch, był powodem przyznania jej takiego statusu. Wcześniej sam premier pisał w emocjonalnym wpisie, że jego rodzina była podsłuchiwana przy pomocy Pegasusa. Po tej publikacji były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro zarzucił Tuskowi manipulację i przypomniał, że to on sam miał wciągnąć swoich bliskich w kontakty z osobami objętymi śledztwem. Teraz oficjalne stanowisko Prokuratury Krajowej stawia sprawę w nowym świetle i wyraźnie przeczy słowom szefa rządu. Nowa awantura o Pegasusa. Kierwiński atakuje, Wąsik odpowiada. To świadomy fake. Szef MSWiA Marcin Kierwiński znów ostro uderzył w Prawo i Sprawiedliwość, twierdząc, że rząd Zjednoczonej Prawicy użył broni przeciwko własnym obywatelom. Chodzi o system Pegasus, który zdaniem ministra miał być wykorzystywany do walki z opozycją, a nie z przestępcami. Podczas konferencji prasowej w Wołominie Kierwiński mówił, że użycie Pegasusa wobec rodzin polityków opozycji to hańba, za którą politycy PiS powinni zapaść się pod ziemię. Jak dodał, to pierwszy raz od lat 80., gdy władza miała użyć broni cybernetycznej przeciwko własnym obywatelom. Minister stwierdził, że nie wie, kto konkretnie podejmował decyzję, czy Jarosław Kaczyński, Zbigniew Ziobro, Michał Woś, Mariusz Kamiński czy Maciej Wąsik, ale jest pewien, że politycy poprzedniego obozu rządzącego inwigilowali obywateli bez żadnych hamulców. Wpis na Platformie X jeszcze zaostrzył spór. Informacje o podsłuchach u najbliższej rodziny Donalda Tuska dewastują narrację PiS o tym, że Pegasus służył do walki z przestępcami. Nie, to było narzędzie systemowej walki z opozycją, napisał Kierwiński. Odpowiedź była błyskawiczna. Maciej Wąsik, były wiceszef MSWiA, nazwał jego słowa świadomym fejkiem i zapewnił, że żadna polska służba nie prowadziła kontroli operacyjnej wobec rodziny premiera ani Pegasusem, ani innymi metodami. Spór o inwigilację przykrył nawet zapowiedź nowego rządowego projektu modernizacji służb mundurowych na lata 2026-2029. Kierwiński przekonywał, że to największy program w historii resortu i konieczna odpowiedź na niebezpieczne czasy, w których Polska musi wzmacniać swoje bezpieczeństwo. Platforma Obywatelska znika. Zembaczyński ujawnia nazwę nowej partii. To koniec pewnej epoki, już w najbliższy weekend Platforma Obywatelska przestanie istnieć. W sobotę 25 października podczas konwencji ugrupowania ma zapaść decyzja o rozwiązaniu partii i powołaniu nowej formacji, która połączy Platformę Obywatelską, Nowoczesną oraz Inicjatywę Polską. Jak ujawnił w programie Onet Rano poseł Witold Zembaczyński, nowa partia najprawdopodobniej będzie nosić nazwę Koalicja Obywatelska. Choć oficjalne ogłoszenie dopiero przed nami, polityk zdradził, że wszystko jest już praktycznie przesądzone.
Dodał też, że symbolem ugrupowania pozostanie charakterystyczne serduszko, które od dawna towarzyszy kampaniom KO. Oznacza to, że zmiana ma bardziej charakter formalny niż faktyczny, liderem pozostaje Donald Tusk, a do ścisłego kierownictwa mają dołączyć Barbara Nowacka i Adam Szłapka. Robimy to po to, żeby być silniejsi i pokazać, że prawica się dzieli, a liberalne centrum się łączy, tłumaczył Zembaczyński. Według niego nowa struktura pozwoli działać jako jeden zespół, zamiast koalicji kilku środowisk, co ma uprościć podejmowanie decyzji i pracę nad wspólnym programem. Celem jest ugruntowanie współpracy i umocnienie pozycji ugrupowania na scenie politycznej. Krytycy jednak zwracają uwagę, że ten ruch to głównie zabieg wizerunkowy, rebranding bez realnych zmian. Formalne przekształcenie koalicji w partię może więc okazać się bardziej symboliczne niż przełomowe. Czy nowa koalicja obywatelska rzeczywiście zyska na sile? O tym przekonamy się już po sobotniej konwencji. Szokujący zwrot w sondażu. Partia Brauna zyskuje, PSL i Polska 2050 pod kreską. Najnowszy sondaż United Surveys dla Wirtualnej Polski przynosi spore zaskoczenie. Gdyby wybory parlamentarne odbyły się w tę niedzielę, prowadziłaby Koalicja Obywatelska z wynikiem nieco poniżej 30%, ale tuż za nią uplasowałoby się Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem prawie 29%. Oznacza to, że różnica między dwiema największymi siłami politycznymi jest minimalna. Na trzecim miejscu znalazła się Konfederacja z wynikiem niespełna 14%, co oznacza lekki spadek w porównaniu z poprzednim badaniem. Sensacją jednak okazał się wzrost poparcia dla Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Ugrupowanie to zyskało ponad 1 punkt procentowy i może liczyć już na ponad 6% poparcia. To najlepszy wynik tej partii od miesięcy, a sam Braun zyskuje coraz mocniejszą pozycję na prawicy. Próg wyborczy przekroczyłaby jeszcze Lewica z wynikiem około 7%, co oznacza niewielki wzrost w porównaniu z poprzednim badaniem. Powodów do zadowolenia nie mają natomiast Polskie Stronnictwo Ludowe i Polska 2050. Oba ugrupowania znalazłyby się poza Sejmem. Ludowcy uzyskali niecałe 4%, a formacja Szymona Hołowni zaledwie 1,5%. Oznacza to spadek poparcia i coraz poważniejszy problem z utrzymaniem się na scenie politycznej. W Sejmie nie znalazłaby się też partia Razem z wynikiem nieco ponad 2%. Niezdecydowanych pozostało około 6% respondentów. Wąsik ostro o aferze Pegasusa. Siemoniak dostał po łbie od Tuska i zmienił zdanie. Maciej Wąsik nie gryzł się w język. W rozmowie z portalem wpolityce.pl stwierdził, że Donald Tusk wymyślił potężną manipulację, sugerując, że jego rodzina była podsłuchiwana przez służby w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Europoseł podkreślił, że żadnej kontroli operacyjnej wobec bliskich premiera nigdy nie prowadzono. Jak przypomniał, prokuratura i sam minister Tomasz Siemoniak początkowo potwierdzali ten fakt, ale po wpisach Tuska w mediach społecznościowych Siemoniak, jak to ujął Wąsik, dostał po łbie od szefa i nagle zmienił narrację.
Były wiceszef MSWiA dodał, że cała afera wokół Pegasusa to próba odwrócenia uwagi od problemów gospodarczych i spadającego poparcia dla rządu. W jego ocenie Tusk i jego współpracownicy zrobili z tego histerię, by przykryć temat deficytu budżetowego i wewnętrznych napięć. Wąsik przypomniał, że prokurator Przemysław Nowak potwierdził brak dowodów na użycie systemu Pegasus wobec Katarzyny Tusk-Cudnej, a wcześniejsze przesłuchanie jej jako świadka dotyczyło sprawy mecenasa Romana Giertycha, nie jej samej. Nie było żadnego podsłuchu rodziny Tuska, to fikcja polityczna, zaznaczył. Odnosząc się do zarzutów Ewy Wrzosek i Tomasza Siemoniaka, Wąsik podkreślił, że każda kontrola operacyjna odbywała się wyłącznie za zgodą sądu i dotyczyła najpoważniejszych przestępstw szpiegowskich, terrorystycznych czy korupcyjnych. Pegasus był systemem w pełni rozliczanym, bez możliwości fabrykowania dowodów, zaznaczył. Dodał też, że Sejmowa Komisja do Spraw Pegasusa nie znalazła żadnych nieprawidłowości. Nie było żadnych patologii. To wszystko zostało wymyślone przez Tuska i Siemoniaka, żeby obrzydzić ludziom Prawo i Sprawiedliwość, podsumował Wąsik. Krótszy tydzień pracy w Polsce, rusza pilotaż. Ośmiogodzinny dzień pracy może wkrótce odejść do historii. Rząd wprowadza pilotażowy program, dzięki któremu przedsiębiorstwa i instytucje sprawdzą, czy skrócony czas pracy przy tych samych wynagrodzeniach to dobre rozwiązanie. Nabór do programu trwał od 14 sierpnia do 15 września. Zgłosiło się niemal 2000 przedsiębiorstw i instytucji, a wyłoniono 90 podmiotów. W sumie ponad 5000 pracowników z różnych branż będzie mogło przetestować nowe rozwiązanie. Łączne wsparcie finansowe wynosi niemal 50 milionów złotych, co daje średnio około pół miliona dla jednej firmy. Najwięcej uczestników pochodzi z sektora administracji, edukacji, zdrowia i kultury, w sumie 56 podmiotów, głównie średnie i małe firmy oraz jednostki samorządowe, instytucje edukacyjne. W pilotażu bierze też udział 20 firm z branż rynkowych, takich jak budownictwo, handel, transport, IT czy finanse, a najmniejszą reprezentację mają przedsiębiorstwa przemysłowe 14 firm, głównie produkcyjnych. Po podpisaniu umów firmy, instytucje będą miały kilka miesięcy na przygotowanie się do zmian w organizacji pracy. Główny etap rozpocznie się 1 stycznia 2026 roku i potrwa 12 miesięcy. W pierwszej połowie roku pracodawcy skrócą czas pracy o 10%, a w drugiej o 20%, przy zachowaniu dotychczasowych wynagrodzeń i utrzymaniu zatrudnienia na co najmniej 90% stanu początkowego. Groźne komary w Portugalii. Alarm w nowym regionie. Egzotyczne komary tygrysie Aedes albopictus pojawiły się w dystrykcie Braga, co eksperci uznają za bezprecedensowe. Dotychczas owady te występowały głównie na południu kraju, w Algarve i Alentejo. Portugalskie służby sanitarne wydały zalecenia dla mieszkańców, aby ograniczyć rozprzestrzenianie się owadów, które mogą przenosić choroby tropikalne. Polecono m.in.
Opróżnianie pojemników z wodą wokół domów, przykrywanie większych zbiorników, takich jak baseny z niechlorowaną wodą, oraz częstą wymianę wody pitnej dla zwierząt. Analizy przeprowadzone przez laboratorium w Bradze nie wykazały obecności patogenów wywołujących choroby tropikalne w badanych osobnikach, jednak władze zalecają ostrożność i działania prewencyjne. Pierwsze sygnały o obecności tego gatunku w dystrykcie Braga pojawiły się pod koniec 2024 roku, a potwierdzenie uzyskano w kolejnych miesiącach. Dodatkowo pojawienie się komarów potwierdzono także w regionie Couve da Beira i gminie Pombal. Sytuacja staje się bardziej niebezpieczna na Maderze, gdzie w komarach Aedes aegypti wykryto wirusa dengi. Gatunek ten może także przenosić Zikę i chikungunyę, zwiększając ryzyko rozprzestrzeniania chorób tropikalnych w regionie. Służby apelują o skrupulatne przestrzeganie zasad higieny wodnej i monitorowanie populacji komarów, aby ograniczyć ich rozwój i chronić mieszkańców przed potencjalnymi zagrożeniami zdrowotnymi. Strzelanina w bawarskim Erding. Żołnierze pomylili policję z ćwiczeniem. Fatalny błąd podczas ćwiczeń Bundeswehry w niemieckim Erding mógł zakończyć się tragedią. Mieszkańcy zaniepokojeni obecnością zamaskowanych ludzi z karabinami zawiadomili policję, która natychmiast udała się na miejsce. Żołnierze, przekonani, że interwencja mundurowych to element treningu, oddali strzały z amunicji ćwiczebnej. W odpowiedzi policjanci użyli ostrej amunicji, jeden żołnierz został lekko ranny w twarz i trafił do szpitala. Incydent miał miejsce w rejonie Hohenlindener Strasse w Altenerding w Bawarii, gdzie podczas ćwiczeń Marshall Power 2025 około 500 żołnierzy przygotowywało się na sytuacje kryzysowe, w tym obronę Monachium. Na miejscu interweniowały także straż pożarna i pogotowie. Rzecznik policji potwierdził, że trwają szeroko zakrojone działania wyjaśniające, a szczegółowe informacje pojawią się później. Bundeswehra w ramach ćwiczeń prowadzi treningi współpracy z innymi służbami w sytuacjach kryzysowych, jednak tym razem doszło do niebezpiecznej pomyłki, gdy żołnierze pomylili interwencję funkcjonariuszy z częścią szkolenia. Poszkodowany został natychmiast opatrywany, a wojsko zapewnia, że incydent nie miał wpływu na dalszy przebieg ćwiczeń. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.